Dzień dobry, dzisiaj przeprowadzę Państwu test, czy jesteście dobrymi sąsiadami. Ty pierwszy, okej, lecimy. Widzisz, że twój sąsiad kupił nowy samochód. Co robisz? Nic, kupił to se kupił. Następny. Co? Ciekawe, skąd na to pieniądze wziął, pewnie ukradł. Słyszysz krzyki u swojego sąsiada. Co ty na to? No nic, ja mam swoje życie i swoje sprawy, to nie jest mój interes. Boże, Boże, Bożenko, następny. Co? Krzyki u sąsiada? To może schody pozamiatam, albo kwiaty na balkonie podleję. Twój sąsiad robi gryla. Co robisz? No nic nie robi, a co mam zrobić? Kiełbasę mu z rusztu zabrać? Toż niech se robi. Masakra, dno i 100 metrów mułu. Następny. Gryla? <laughs> To zaraz kosiarę odpalamy. Albo nie, szambo wypompujemy. <laughs> O, teraz pan. Lecisz, maleńki. Twój sąsiad przychodzi do ciebie pożyczyć szklankę soli. Co robisz? Udaję, że nie ma mnie w domu. Ale już otworzyłeś drzwi. No to mówię, ojejku, przepraszam, też nie mam. A co, jestem Caritas, żeby wszystkich żywić? No brawo, w końcu ktoś normalny. Normalny.